Jo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, czy w ogóle opłaca się otwierać skrzynki w CSGO, no i mniej więcej przedstawię wam, jaki jest tam drop rate z tych skrzynek, bo wiem, że myślę, że parę osób nowych, jak i generalnie osób to ciekawi. No i dzisiaj wieczorem będzie jeszcze odcinek typowo inwestycyjny, także zapraszam. No i co, jeszcze przejdziemy sobie do stronki SkinsMonkey, gdzie możecie się wymienić. Mega polecam stronkę i tutaj z kodem Kebus macie sobie taki bonus. Możecie też z reflinku w opisie, to już według waszego uznania. I macie takie 5 dolków, jeżeli tutaj zresztą macie wszystko rozpisane. No i 35% przy depozycie, przy pierwszej wpłacie, także mega polecam. No i oczywiście strona CSGO Skins, gdzie możecie sobie otworzyć fajne skrzynki i możecie sobie również jakiegoś skina kupić. Także mega zapraszam, a my co? Przechodzimy sobie do sedna odcinka. Przygotowałem sobie taką stronkę. I generalnie tutaj są rozpisane te drop rate, jeżeli chodzi o skrzynki. Chcę Wam pokazać tą stronę, gdybyście po prostu mieli jakieś wątpliwości co do dropu ze skrzynek z CS-a, to właśnie tutaj jest wszystko rozpisane. No i generalnie prawie 80%, no już zaokrąglmy to do 80, czyli 79,9 jest, ale no uznajmy to 80, czyli około 80% na przedmiot niebieski, co jest to bardzo, no to jest mega dużo. Nie oszukujmy się, że jak tak otwieramy, to jednak się łudzimy na tą kosę. Jednak jak spojrzymy na te statystyki, to rzeczywiście to zupełnie inaczej wygląda. Zobaczmy sobie na fioletowy jest 16%, czyli cały czas, no jeszcze całkiem sporo, nazwijmy to tak, jeszcze całkiem sporo. Na przedmiot różowy mamy już tylko 3,1%, co już jest naprawdę dosyć mało. 3,1% to już jest dosyć mało. Na przedmiot czerwony mamy 0,6%, 0,63, no wiadomo, widzimy na ekranie. Także jest to już totalnie mało. Przypominam, że niektóre czerwone przedmioty, na przykład, no nie wiem, Bloodsport, tylko nie mówię o kałachu oczywiście, ale to jest dobry kontrast. Mamy taki kontrast, że kałach Bloodsport 287 i mamy MP7, które kosztuje dosłownie 12 zł. O, w Minimal Wear 12, no także jakby macie porównanie, że zawsze jest ten jeden skin pewnie droższy, drugi trochę tańszy. Także no to też zależy, no jak wam wydropi czerwony, który kosztuje 12 zł, a powiedzmy w Bravo Case'ie, ale to też wiadomo, że skrzynka jest droższa, no ale w Bravo Case'ie na przykład fioletowy kosztuje po 100 coś. No i mamy też kosę lub rękawiczki w tym wypadku, czyli 0,2,5% szans. Jakby nie patrzeć, szczerze to nie jest wcale tak mało. Wejdziemy sobie na Keydropa tutaj, to jako czyste porównanie, bo zobaczmy sobie, no dobra, skrzynka kosztuje około dychę, czyli nawet powiedziałbym, że to nie jest reklama, tylko antyreklama. Mamy tu jakąś zadychę skrzynkę. No i zobaczmy sobie, Szansa, okej, no to jakaś dziwna skrzynka. Dobra, wejdźmy w taką nawet za te dwie dychy. I szansa na... No nie ma co tu mówić, zobaczcie, no na taki przedmiot mamy 0,1, a 0,2 mamy w CS-ie, tak? Także jakby tutaj mniej tracimy, ale w CS-ie jak już wyleci, no to już fajnie poleci. Także to takie porównanie myślę, że mogę zastosować. Ja generalnie nie polecam i otwierać ani w CS-ie, ani na Keydropie. W sensie, jeżeli chcecie sobie kupić skina, to po prostu wpłaćcie sobie, kupcie. Możecie się wymienić, możecie coś kupić. No generalnie raczej tak polecam. Jeżeli chcecie zagrać, to nie wiem, wejdźcie sobie na CSGO Skins i co? I będzie git. Nie no, tak serio to naprawdę lepiej kupić. Jeżeli chcecie, to już na tym CSGO Skins myślę, że lepiej kupić. No i co? Tutaj mamy jeszcze statystyki StatTrakowe, czyli mamy szansę na dropnięcie skina ze StatTrakiem. No i tutaj mamy o wiele, o wiele mniejsze. Zobaczmy sobie, że na niebieski przedmiot ze StatTrakiem mamy tylko 8%, także jest to już naprawdę mało. Na fioletowy ze StatTrakiem mamy 1,5%. Na różowy mamy 0,3%, na czerwony mamy 0,06 i na kosę mamy 0,02. Także czerwony ze StatTrakiem jest rzadszy od kosy. A różowy jest bardzo podobny do kosy. No, także tak to wygląda. Także no tak jako takie podsumowanie odcinka, generalnie według mnie nie opłaca się otwierać skrzynek w CS-ie. Wiadomo, że to jest jakby trochę taki gambling, zawsze jest ta chwila niepewności, że może jednak kosa dropnie, ale jak wiadomo, jest to tylko i wyłącznie zależne od naszego szczęścia. Także to by było na tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.